Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z wami wszystkimi teraz i zawsze. Amen. Słowo Boże, które stanowi podstawę naszego dzisiejszego rozważania, czytam na kartach u ewangelisty Mateusza w 9 i 10 rozdziale, gdzie w wierszach wybranych tak jest napisane. I obchodził Jezus wszystkie miasta i wioski, nauczał w ich synagogach i zwiastował Ewangelię o Królestwie i uzdrawiał wszelką chorobę i wszelką niemoc. A widząc lud, użalił się nad nim, gdyż był utrudzony i opuszczony jak owce, które nie mają pasterza. Wtedy rzekł uczniom swoim: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, aby wyprawił robotników na żniwo swoje. I przywołał 12 uczniów swoich i dał im moc nad duchami nieczystymi, aby je wyganiali i aby uzdrawiali wszelką chorobę i wszelką niemoc. A te są imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon, którego zwano Piotrem, i Andrzej, brat jego, i Jakub, syn Zebedeusza, oraz Jan, brat jego, Filip i Bartłomiej, Tomasz i Mateusz celnik, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Kananejczyk i Judasz Iskariot, ten, który go wydał. <clears throat> Tych 12 posłał Jezus, rozkazując i mówiąc: na drogę pogan nie wkraczajcie i do miasta Samarytan nie wchodźcie, ale raczej idźcie do owiec, które zginęły w domu Izraela. A idąc, <clears throat> głoście wieść: przybliżyło się Królestwo Niebios. Chorych uzdrawiajcie, umarłych wskrzeszajcie, <clears throat> trędowatych oczyszczajcie, demony wyganiajcie. Darmo wzięliście, darmo dawajcie. Nie miejcie w trzosach swoich złota, ani srebra, ani miedzi, ani torby podróżnej, ani dwu sukien, ani sandałów, ani laski, albowiem godzien jest robotnik wyżywienia swego. Tyle słów Ewangelii Świętej.
A Tobie, łaskawy Panie Boże nasz, dziękujemy za ten świąteczny dzień, za tę społeczność, którą tworzymy i za to słowo, które dziś stawiasz na drodze naszego życia. Prosimy, racz pobłogosławić teraz jego zwiastowanie i słuchanie w sercach naszych. Amen. Umiłowani przez Jezusa Chrystusa, drogie siostry, drodzy bracia, drogi <clears throat> tyski zborze, jak też goście tutejszego nabożeństwa, zachętą do pochylenia się i rozważenia naszego dzisiejszego tekstu niech będzie taka myśl, takie słowa, leitmotiv, myśl przewodnia. Czasami streamowcy po nabożeństwie się mnie pytają, a jaki jest tytuł kazania, to być może dziś moglibyśmy taki tytuł właśnie dać. Mianowicie, jest jeszcze wiele do zrobienia. A żeby rozwinąć tę myśl, chciejmy zastanowić się, o czym mówi nasz dzisiejszy fragment Ewangelii Mateusza. I początkiem naszej opowieści niech będzie Jezus, który, gdy żył tu na ziemi, głosił kazania, uzdrawiał, był wśród ludzi i szedł do ludzi, do domów i wniosek, i do wiosek. Działał, bo tak wiele jeszcze było do zrobienia. Jak mówi autorka jednej z pieśni, która jakby opisuje to działanie, a opisuje to w ten sposób. To jest pieśń numer 744. On szedł w spiekocie dnia i w szarym pyle dróg, a idąc uczył kochać i przebaczać. On z celnikami jadł, on nie znał, kto to wróg. Pochylał się nad tymi, którzy płaczą. Nie chodził nigdy sam, bo za nim mnogi lud zdumiony kroczył, widząc cuda Jego. Podążał zawsze tam, gdzie życie nękał trud i nigdy nie odrzucił proszącego. Pocieszał w każdy czas tych, co go szukali, błądzących, słabych oraz zaginionych. On przyjdzie jeszcze raz w niebiańskiej chwale swej, by sądzić wszystkich żywych i umarłych.
Pan Jezus działał, bo tak wiele było wtedy jeszcze do zrobienia. W ten sposób ewangelista Mateusz zapisał to i opisał gdzieś mniej więcej 50, może 60 lat później do zborów, stawiając pytanie, jakim chcecie być zborem? Co składa się na waszą wiarę? I to pytanie jest ciągle aktualne również i dzisiaj, w XXI wieku, kiedy patrzymy na nasz Kościół i zadajemy sobie, bądź to w cichości serca lub w otwartych dyskusjach, pytanie o przyszłość. My tej przyszłości na szczęście nie znamy, ale powtórzmy nasze powtarzające się tu dziś słowa. Jest jeszcze wiele do zrobienia i nie zapomnijmy o tym. Chociaż wiele na pewno zostało zrobione, także tu i w Tychach. Został wybudowany piękny kościół. Ostatnio została wyremontowana wieża. Piękne schody są przed kościołem. Wiele rzeczy zrobiono. Zrobiono wiele rzeczy w sensie materialnym, ale na pewno i wiele w sensie duchowym. Ale to nie zmienia postaci rzeczy, że nie możemy osiadać na laurach, że jest jeszcze wiele do zrobienia. I drodzy, w dzisiejszą piątą niedzielę po Trójcy Świętej myślę, że ten nasz entuzjazm tego święta Zesłania Ducha Świętego, w którym obchodziliśmy uroczyście powstanie pierwszego zboru, nieco ten entuzjazm jednak być może już osłabł. A pytania codziennego życia pozostają te same, co wtedy. I czytając słowa Ewangelii Mateusza, wyobrażam sobie, że w czasach Mateusza członkowie zgromadzenia też zastanawiali się nad tym, co stało się z Jezusem. Gdzie jest to Królestwo Niebieskie, o którym wszyscy mówią? I myślę, że w trudnej rzeczywistości tych pierwszych wspólnot chrześcijańskich od dawna czekano, powiedziałbym, na lepsze, nawet na złote czasy.
A ludzie nie zawsze byli pewni, co to znaczy być chrześcijaninem. Co odróżniało młodych chrześcijan od ich żydowskich korzeni. Tak, mieli wiele pytań. Wyrażali też głośno swoje wątpliwości. I to właśnie dlatego ewangelista Mateusz odpowiada im w swojej Ewangelii płomiennym wyznaniem. I co mówi? Patrzcie na Jezusa. Wspomnijcie, co robił, co głosił. On przyszedł do ludzi, głosił radosne, inspirujące przemowy i podobieństwa, takie charakterystyczne i zapadające w pamięć. My je też oczywiście doskonale znamy, czy to o miłosiernym Samarytaninie, czy o roli, czy o bogaczu, o właścicielu winnicy, czy innych. Co nim kierowało? Na pewno współczucie, które poruszało go do głębi. Na pewno miłosierdzie dla zmęczonych i poranionych. I wreszcie miłosierdzie. Miłosierdzie dobrego pasterza dla owieczek, które były zdezorientowane i zagubione. I drodzy, zarówno wtedy, jak i teraz ludzie tęsknią za uwagą innych ludzi. No bo pomyślmy, czy nie temu służą nasze współczesne media społecznościowe? Czy nie po to relacjonujemy i wstawiamy do sieci wszystkie nasze wydarzenia i przeżycia z naszych wycieczek, wyjazdów, urlopów, czy jakichś osiągnięć, czy uroczystości rodzinnych i tak dalej. Nasz czas wydaje się w tej chwili nieco bardziej rozdarty niż kiedykolwiek. Zalew wiadomości, zwłaszcza tych złych i nieprzewidywalnych, jest ogromny. Jesteśmy także zmęczonym, zdezorientowanym i niespokojnym pokoleniem. Być może wielu jest wypalonych nie tylko zawodowo, ale jest też wypalonych życiowo. A według wielu diagnoz socjologicznych żyjemy w społeczeństwie strachu. To właśnie strach staje się dominującym uczuciem współczesnych społeczeństw, który obecnie tak mocno wpływa na wszystkie dziedziny życia.
To uczucie strachu paraliżuje i demotywuje zwłaszcza tak wielu młodych ludzi. Odbiera tak wielu chęć do życia, do działania. Niejako mówiąc obrazowo, strąca ich w obojętność i w smutek, czasami w lęk i depresję. Co sprawia, że my dzisiaj często jesteśmy tacy zmęczeni i wyczerpani? Czy wynika to z troski o bliskich, o ich przyszłość? Czy być może przeraża nas sytuacja w świecie? Czy może troska o zdrowie najbliższych, a może o zdrowie nas samych? Drodzy, dziś, tak jak i wtedy, Pan Jezus widzi nas w naszym lęku i wyczerpaniu. Ewangelista Mateusz wyznał w tym czasie do swojego zgromadzenia: Jezus widzi nas i ma miłosierdzie. Przychodzi do nas w naszych miastach i w naszych wioskach i przekazuje nam dobrą nowinę o Królestwie Niebieskim i uzdrawia nasze słabości. Trzeba nam się zatem otworzyć na Jego Słowo. Wielu dziś odchodzi od Kościoła, od parafii, od społeczności, od Boga, bo mówią, On nam nie jest potrzebny do niczego. Ale często niestety są konfrontowani z prozą życia. Wielu wraca, jak ów marnotrawny syn, by jednak zakosztować tego, co jest Boże, co daje Bóg, co może wnieść do naszego życia, a daje pokój, którego świat dać nie może, daje radość, daje nadzieję i wreszcie tym, którzy w Niego wierzą i zostali ochrzczeni, daje życie wieczne. I wtedy to wszystko, co oferuje Bóg, staje się rzeczywistością i doświadczeniem tego miłego uczucia, które może być doświadczeniem każdej i każdego z nas. 50 lat po zmartwychwstaniu Jezusa Mateusz uchwycił się tego daru właśnie Jezusa i mógł na nowo pojąć, jakie to uczucie spotkać wcielonego, żywego Boga.
Trzymajmy się tego również i my dzisiaj, by każdy mógł tego doświadczyć. Doświadczyć pokoju serca pod Bożym błogosławieństwem w tym pełnym niepokoju świecie, w którym wielu pyta, dokąd świecie zmierzasz? My zmierzajmy zawsze w kierunku Bożym. I niech naszej uwadze nie ujdzie właśnie ten fakt, który zamieszcza Mateusz na końcu swojej Ewangelii, jak wiemy, przykazaniem chrztu, które ma skupić wszystkich ludzi na ziemi, a w którym to mówi: idźcie wtedy i czyńcie uczniami wszystkie narody. Ta dobra nowina ma być głoszona na całym świecie. To, że dziś jest transmisja internetowa tego nabożeństwa i kazania, to nie dla poklasku, ale właśnie po to, by ta Ewangelia szerzyła się na cały świat. De facto jest to dzisiaj możliwe. My się nie zamykamy tylko w granicach naszego miasta, wiosek czy naszego kraju. Być może jest ktoś, kto dziś jest z nami za granicą, czy to na stale przebywający, czy być może jest dziś na urlopie i jest razem tutaj z nami i słucha tych słów, które docierają i mają dotrzeć wszędzie, że ta Ewangelia musi być głoszona na całym świecie. Jest to dar, który sami otrzymaliśmy i mamy przekazywać dalej. Pamiętajmy, że Jezus zawsze troszczył się o ludzi. I to my ludzie nadal jesteśmy dla Niego najważniejsi. Wszystko, co głosił, nakierowane było dla naszego dobra, dla naszego błogosławionego życia. Dlatego niech i dziś, i teraz sam Jezus będzie obecny także u nas, w naszych domach, w naszych rodzinach. Dzisiaj, kiedy zasiądziemy razem do stołu, niech będzie obecny w naszych rozmowach, w modlitwie dziękczynnej składanej jako <clears throat> podziękowanie za spożywane dary. No bo przecież On nigdy nie chciał być jednorazowym bohaterem dla świata. On nie chce pozostać Jezusem historii, ale chce być Chrystusem wiary, ponadczasowo i zawsze dla każdego pokolenia. I my mamy kontynuować to dzieło. Mamy iść do ludzi, bo Bóg nie chce być zapomniany. A każdy, kto czegoś doświadczył, każdy, kto poczuł, jak Bóg dotyka jego serca, kiedy zmienił jego życie, ten powinien odpowiedzieć i złożyć świadectwo, czynić uczniami. W jaki sposób? Myślę, że Pierwszy krok czynimy wtedy, kiedy wychodzimy z domu w niedzielny poranek. To już jest świadectwo dla świata. Bo myślę, że co jak co, ale większość ludzi, którzy w niedzielę rano się poruszają, to właśnie zmierzają do kościoła na nabożeństwo. Drugim krokiem może być to, że zaprosimy kogoś, z kim mieszkamy. To jest początek, ale ten pierwszy krok trzeba wykonać. No i oczywiście postawa naszego życia. Katolicki duchowny, który pochodzi z Francji, może niektórzy go znają, nazywał się Jan Maria Vianney. <clears throat> Tak kiedyś powiedział: nie mów ludziom o Bogu, kiedy nie pytają, ale żyj tak, by pytać zaczęli. A więc wiele jest jeszcze do zrobienia. Jako Kościół ewangelicki w wielu miejscach z niepokojem patrzymy na jego przyszłość, jak to będzie. W minioną niedzielę na przykład modliliśmy się o parafię w Lipnie, <clears throat> która liczy 20 osób. Dzisiaj będziemy się modlić o parafię w Ostrowie Wielkopolskim, która liczy jeszcze mniej, <clears throat> bo 12 osób. <clears throat> Taka mała garstka ludzi, a związana z sobą, ze swoim kościołem, ze swoją parafią. Niech im Bóg błogosławi i niech ich wzmacnia. Dzisiaj Bóg posyła i nas, jako swoich uczniów do świata, byśmy i my czynili uczniami, byśmy byli tymi zapraszającymi, by zmieniać oblicze tej ziemi, by budować Królestwo Boże już tu i teraz, by po prostu być Jego świadkami i czynić to, co jest <clears throat> podstawowym zadaniem Kościoła od 2000 lat. Idźmy umocnieni naszym Bogiem, zainspirowani dzisiejszą Ewangelią. Wyjdźmy do ludzi, do świata, który nas otacza, bo tak wiele jest jeszcze do zrobienia. Amen.